Ogród pod szumiącą lipą. Zapraszam.
Witajcie na moim kanale Ogród pod szumiącą lipą. Wczoraj był piękny, słoneczny dzień. Robiliśmy oprysk ziemniaków skrzypem, a dzisiaj od rana padało. Cały dzień pada, dopiero teraz jest godzina 17 i dopiero przestało padać. Powietrze jest bardzo świeże, wszystko pięknie zielone, wszystko pięknie rośnie. Jest troszeczkę chłodniej, więc można się przespacerować po ogrodzie. Chciałam Wam pokazać, jak chcę zrobić przejście z mojego ogrodu do lasu, do naszego lasu. Właściwie nie jest to las, tylko to jest takie samosiejki to są, ale z tych samosiejek zrobił się las. To jest powierzchnia 1 hektara i chciałabym to jakoś zagospodarować. Będzie ciężka sprawa, ponieważ bardzo gęsto jest czeremcha amerykańskiej na końcu, ale trzeba będzie zacząć od początku. No jest do ogrodzenia bardzo dużo. Jest jedna strona to jest 300 metrów, więc prawie kilometr ogrodzenia. No nie wiem, jak to ogarniemy, ale trzeba będzie po prostu zacząć małymi kroczkami. Pokażę Wam, jak zaczęliśmy właśnie teraz robić sobie furtkę. Furtkę, którą teraz mamy do ogrodu, jest to taka prowizoryczna furtka, którą zrobili dawni właściciele tej posesji. I to jest tutaj tak niefortunnie właściwie, bo jest z samego brzegu. Tutaj graniczy to z sąsiadami, więc jak przechodzimy, to po prostu tutaj zaraz przy sąsiadach. To jest taka furtka byle jaka właściwie, trzeba powiedzieć. I chcieliśmy sobie zrobić po prostu to przejście w ten sposób, żeby można było sobie swobodnie przechodzić jakoś tak na luzie. Więc pomyśleliśmy, że zrobimy to tutaj, tak jak mamy właściwie środek działki.
I pokażę Wam, jak to tutaj wygląda. Tutaj jest siatka, która jest, powiem Wam tak, była łatana. Tutaj były dziury w siatce, więc dawni właściciele to tak połatali takimi jakimiś nieładnymi rzeczami. Podejrzewam, że tutaj przychodziły jakieś zwierzęta albo coś, albo ktoś po prostu przeciął. I teraz, jak widzicie, kupiliśmy fajną furtkę. Tutaj mąż ją ładnie, leje mi się za kołnierz. Mąż ją już ładnie osadził, zabetonował. Słupkami jest już podparta. O, tutaj będziemy teraz tą siatkę odcinać. Tutaj odetniemy tą siatkę i w nową siatkę ładnie do tej furtki będzie siatka zamocowana i będziemy mogli sobie tutaj wychodzić. I teraz będę musiała zrobić przejście, bo tam jest, to widzicie, tu pokażę Wam za siatką jak jest. Jest bardzo dużo drzew. Teraz pokażę jeszcze tutaj z tej strony. Jest bardzo dużo drzew i trzeba będzie po prostu zrobić sobie przejście między tymi drzewami, powycinać takie, które są niepotrzebne, te cienkie drzewa i jakieś krzywe i zostawić sobie, zrobić sobie po prostu fajną, fajną ścieżkę tam z wylotem z lasu. Także to jest teraz dla mnie sprawa ważna i priorytetowa, żeby tutaj dokończyć. Oczywiście tu jest taka wysoka, jak widzicie, skarpa, więc będziemy musieli zrobić jakieś stopnie tutaj, żeby po prostu wychodzić do tego lasu. No, bardzo chciałabym zacząć zagospodarowywać ten las tam, ponieważ no, to jest szkoda po prostu tego terenu takiego, którego właściwie się nie używa, a jest przecież nasz. Więc jedna tylko jest sprawa, jak to ogrodzić. Może ktoś z Was ma pomysł. Myśleliśmy o siatce leśnej, ale no, trzeba będzie tej siatki leśnej prawie kilometr.
No nie wiem, jak to wszystko zorganizować, jak to wszystko zrobić, żeby było jak najlepiej. No myślę, że siatką leśną będzie po prostu najtaniej, bo zwykłą siatką, znaczy siatką ogrodzeniową byłoby bardzo drogo, bo do tego trzeba słupki metalowe. Na razie chcielibyśmy to jakoś sobie zrobić, żeby siatkę ogrodzić i mieć ten swój teren ogrodzony, żeby po prostu nikt tam nie chodził i wtedy pomalutku sobie to oczyszczać, wycinać te drzewa, które nie są potrzebne, przerzedzić tą czeremchę. Także myślę, że tak to się zrobi. Może ktoś z Was ma pomysł i robił kiedyś takie ogrodzenie i by nam po prostu, no by podsunął nam jakiś pomysł, jak te prawie 1000 metrów ogrodzić. Także to jest teraz dla nas sprawa ważna. No bardzo jestem tym <laughs> podekscytowana, ponieważ mam w planach zrobić sobie ogród leśny, typowo leśny. Zostawić drzewa, które są najfajniejsze, zostawić paprocie, które tam rosną. Takie mam właśnie plany. I jakoś zrobić tam taki klimatyczny ogród. Jakieś ławeczki z pni, jakieś takie no, fajne rzeczy, ale no to musi być ogrodzone, żeby nikt mi tam nie wchodził i nikt tam nie po prostu, bo teraz no to wiadomo, jak nie jest ogrodzone, no to przechodzą ludzie, chociaż nie jest to aż tak nagminne, ponieważ nie ma tutaj aż tak dużo mieszkańców, no ale zawsze ktoś tam przechodzi. No i oczywiście sarny wchodzą, te akurat sarny mogą <laughs> wchodzić, bo to jest właściwie ich teren. No ale jeżeli ogrodzimy, no to już wtedy będę miała możliwość zrobić tam wszystko tak, jak bym chciała. No to właśnie tyle na temat moich planów. Pokażę Wam jeszcze, co fajnego rozkwita. No i muszę powiedzieć, że u mnie nie ma tak jak w innych ogrodach, które pokazujecie, nie ma tak pięknych bylin, tak pięknych jeszcze nasadzeń, ponieważ mieszkamy tutaj dopiero trzeci, czwarty rok. Musiałam po kolei wszystko, było, nic tutaj nie było, był tylko sam trawnik i drzewa iglaste, więc no wszystko po kolei trzeba było zrobić. No, priorytetem był dla mnie warzywnik, żeby mieć własne warzywa. Z rabatami kwiatowymi dopiero zaczęłam teraz w tym roku i dopiero będę nasadzała byliny i rośliny wieloletnie, dwuletnie. Dopiero w tym roku zaczęłam, więc to jeszcze nie jest tak wszystko ogarnięte. Ale myślę, <laughs> jeżeli pozwoli mi życie jeszcze trochę pożyć w zdrowiu, że to wszystko doprowadzę do takiego stanu, w jakim będę zadowolona. Więc teraz chodźmy zobaczyć, co tam po tym deszczu ładnego rozkwitło. Oczywiście kwitną dziewanny. U mnie dziewanny są wszędzie, na trawniku, w warzywniku, na wszystkich klombach, no, na kwiatowych i nie na kwiatowych. Także wszędzie, wszędzie, bo rozsiewają się. Już część z nich wyrywam, bo zarastają po prostu wszystko. No, także tutaj floksy jeszcze nie kwitną, natomiast pięknie już rozkwitła rudbekia. Widzicie, przez ten deszcz no, nie usunęłam przekwitłych złocieni. Rudbekia pięknie, no wyglądają takie słoneczka. I tutaj jest ta brązowa. Także tutaj już jest fajnie. No tutaj też, o zobaczcie, też rudbekia pięknie rozkwita. Dziewanna też. Naparstnice jeszcze też kwitną. Tutaj będzie rudbekia żółta. Także jest, rudbeki jest sporo. Bardzo lubię rudbekię. No tutaj Wam pokazywałam ostatnio. Tutaj dalie rosną, rosną, rosną. Tutaj znowu dziewanna, dziewanna, wszędzie dziewanna. I krwawniki teraz mają swój czas. Perukowiec pięknie kwitnie. Zobaczcie, jaki jest fajny. Tutaj ubiorek. Ubiorek już ma pączki, więc będzie ślicznie. W zeszłym roku miałam, to po prostu był piękny. Miał tyle różnokolorowych kwiatów i tutaj też już pewnie lada dzień zakwitnie. No różyczka, różyczka w pełnym rozkwicie, ta różowa.
I tutaj nawet jeszcze mi się została szałwia muszkatołowa, która też kwitnie. No ta biała różyczka niestety ciężko przeszła deszcz. One mają tak zbite te kwiaty, że aż ciężkie. No i ten deszcz niestety je, jak widzicie, zmaltretował, że tutaj o, poopadały. No bardzo, bardzo ciężko. Akwarel pięknie zakwitła. Zobaczcie, jakie ma piękne kwiaty. Ona jakoś przetrzymała tą wodę, ten deszcz, a lało porządnie. Tutaj też ta różowa Golden Celebration jakoś dała radę przetrwać. Te różowe już kończy tutaj kwitnienie, ale widzę, że jeszcze ma pąki. No i tutaj krwawnik. Tutaj te żółte malutkie są jeszcze. O. I tutaj też bardzo ładnie kwitnie. Zakwitła pierwsza lilia, taka kremowa. I tutaj następne już są w pąkach. Przymiotno oczywiście wszędzie się wysiewa. No i tutaj ta różowa różyczka, troszkę też zmaltretowana przez deszcz. No ale co zrobić? Niestety deszcz jest potrzebny, chociaż powiem Wam, że już troszeczkę za dużo tego deszczu. Przetacznik już zakwitł, różowy. Bardzo ładnie wygląda. Lubię przetaczniki. Tam jest fioletowy i biały, ale różowy pierwszy zakwitł. No i tutaj te żółte. I tutaj. Tu. No jest dużo różnych. A tutaj zaczynają kwitnąć hosty. No, już mają pąki. I tutaj też.
Też hosty, które tutaj w cieniu, tu jest cień, bo tutaj jest od północy i jeszcze przy ganku, więc tutaj jest cień, ale bardzo ładnie rosną, piękne. Kupiłam, takie były 2 lata temu maleńkie i naprawdę ładnie wyrosły. No i tutaj Wam pokażę jeszcze dziewannę, która koło domu, tu koło kuchni rozkwitła. Ma tyle, zobaczcie, tyle pąków i tyle odnóżek tutaj tych kwiatostanowych, że bardzo pięknie wygląda. Tu oczywiście przymiotno i tu już dalie mają pąki. Chyba będą tutaj żółte. Już lada dzień zakwitnie też. I tu też już pąki są wszędzie. No i werbena patagońska. Werbena patagońska przetrwała zimę. Przykryłam liśćmi i przetrwała. Także będzie tutaj werbena. Oczywiście pelargonie, to wiadomo. Także no, po deszczu wszystko odżywa. Bratki cały czas od kwietnia kwitną. Nie ścinam ich, niech sobie kwitną, to się rozsieją i będą pewnie na przyszły rok. Wszystko odżyło. Trawa trochę odżyła, bo u nas, zobaczcie, trawa taka była, że jest aż brązowa, ale tutaj już jest zielona i już coraz lepiej jest, bo strasznie było, naprawdę. Było tak sucho, tak strasznie sucho, że był pył po prostu, pył. No i tutaj zaczyna już, ma pąki lipa. Także niedługo już będzie tutaj bziuczenie, bziuczenie. A, wiatr zawiał i leje się z lipy woda. Tutaj bziuczenie pszczół, bo obsiądą całą tą lipę. O, zobaczcie, jak ja mam tutaj fajnie pod tą lipą. Uwielbiam tu być, ale teraz prysznic. Prysznic, po prostu prysznic. <laughs> No, także troszkę Wam poopowiadałam, jak to u mnie jest i jakie mam plany. No, nie mam takich pięknych rabat kwiatowych, jak to na innych kanałach, ale cieszę się z tego, co mam. I zobaczymy, jak to będzie w przyszłości. Zobaczymy, jak to będzie w przyszłości. Czy dam radę zrealizować wszystkie swoje plany, czy zdrowie mi pozwoli, mnie i mężowi. No wiecie, już jesteśmy w wieku emerytalnym, więc no nie ma takiego zdrowia i tak jakoś sobie radzimy. Myślę, że pomalutku, pomalutku jakoś doprowadzę do tego, żeby ten las można było użytkować, bo szkoda by było tego hektara, żeby leżał po prostu tak sobie, rósł tylko i żeby, no chodzimy wiadomo na spacer tam, ale chciałabym mieć ogrodzone, żeby po prostu można było sobie tam czy puścić wolno psa, bo tak to Ramzes chodzi z nami na smyczy, no nie puszczamy go w lesie ze względu na to, że są sarny. No on jak tylko zobaczy sarnę, to od razu by poleciał, więc a jak będziemy mieć ogrodzone, to będzie sobie mógł tam po prostu na tym większej przestrzeni pobiegać. No i chciałabym taki właśnie, naprawdę, to jest moje marzenie, taki prawdziwy leśny ogród zrobić. Ze ścieżkami, z mchem, paprociami, świerkami, sosnami, które tam rosną, z takimi fajnymi, różnymi ścieżkami tajemniczymi. No taki po prostu mój osobisty tajemniczy ogród. No zobaczymy, jak to wszystko będzie. Będę Wam mówić, jak ja to sobie z tym radzę. A jeżeli ktoś naprawdę ma jakiś pomysł na ogrodzenie tak dużej, tak długiego ogrodzenia, to bardzo proszę w komentarzach, żeby mi podał jakiś sposób, jak najprościej moglibyśmy sami po prostu to ogrodzić. Dziękuję Wam za uwagę, trochę się rozgadałam. Dziękuję za uwagę i proszę o polubienia, subskrypcje i jakieś komentarze. Na razie dziękuję i serdecznie Was wszystkich pozdrawiam. Do usłyszenia i do zobaczenia z ogrodu pod szumiącą lipą.